Bardzo jestem ciekaw, o kim to mówi prorok i czy to proroctwo z dzisiejszego czytania już się wypełniło. Witajcie, drodzy spiżarnianie, witaj, Joanno.
No, witaj, Przemo. Tak, to jest kolejne czytanie w stylu myślałeś, że tam są maliny, a tam są pokrzywy. Czyli czytanie w stylu uwiodłeś mnie, Panie, a ja pozwoliłem się uwieść.
Ała.
I to brzmi na pierwszy rzut oka, a nie brzmi się na pierwszy rzut oka, czyli na pierwszy raz to brzmi tak naprawdę romantycznie, a de facto
No ja powiem szczerze, tak to właśnie słyszę.
tak, ja bardzo lubię sytuacje, kiedy klerycy sobie umieszczają to na prymicyjnych obrazkach i mówię, wiesz, to ja ci teraz przetłumaczę. Zrobiłeś mnie w konia, Panie, a ja pozwoliłem się zrobić w konia.
No to przejdźmy do słowa, w którym Pan zrobił nas w konia.
Które mówi, wyprowadzę oblubienice na pustynię, a Pan Bóg mówi, pamiętasz pustynię? Pamiętasz, jak tam było z Mojżeszem, z tą manną, z tym, że chcemy wracać do Egiptu, mieliśmy swoją cebulę, swoje melony.
Ci, którzy są tu z nami codziennie albo prawie codziennie, a jest was wielu, no to ci już wiedzą, bo to przeszliśmy tę drogę.
Co to znaczy? Pan Bóg mówi, wyprowadzę oblubienicę na pustynię. Z powrotem, recoming.
No to idźmy. Dzisiaj mamy czytanie z księgi Ozeasza, rozdział 2, wersety 16b, 17b, 21 do 22. Tak mówi Pan: wyprowadzę oblubienicę na pustynię i przemówię do jej serca. I tam odpowie mi jak w dniu, w którym wychodziła z ziemi egipskiej. I poślubię cię sobie na wieki, poślubię przez sprawiedliwość i prawo, przez miłość i miłosierdzie. Poślubię cię sobie przez wierność, a poznasz Pana. Amen. No ale słuchaj, Anna, no co w tym złego, znaczy w tym sensie negatywnego w tym słowie? Mi się wydaje takie całkiem fajne, pociągające.
Tak, tylko że wyprowadzenie na pustynię to nie jest wyprowadzę się w takie piękne, romantyczne miejsce, jak w Pieśni nad Pieśniami, gdzie wszystko kwitnie. Nie wyprowadzę.
Nie, no słuchaj, dobra, nie jest, miejsce może nie jest romantyczne, ale relacja jest taka, wiesz, intymna, bliska, jeden na jeden.
Przy czym jest głodno, chłodno, nie ma co pić, trzeba być, wyłażą wszystkie żmije osobowościowe na pustyni, bo w ogóle wszystko cię swędzi, jest w ogóle nie halo, tak?
Aha, no tak, tego nie wziąłem pod uwagę.
To jest pustynia, to jest wersja nie ma w domu wody, nie ma światła, nie ma gazu, jesteś głodny, chce ci się pić. Pan Bóg mówi, no wyprowadziłem cię i będę mówił do twojej przestrzeni decyzyjnej.
W dzień upał, w nocy zimno, tak.
Tak, tak. I teraz o co chodzi? Mamy zaproszenie, które wysuwa Pan Bóg, czy zaproszenie, czy raczej taki tekst, który wysuwa Pan Bóg do Izraela. To jest fragment z fantastycznego pierwszego, drugiego rozdziału, który stanowią całość Ozeasza, gdzie Bóg mówi: ja nie odpuszczę. Zdradzasz mnie jak niewierna żona. Ja cię nie zostawię. I teraz na wszystkie możliwe sposoby. Jakie? To sobie przeczytajcie drugi rozdział. Wszystkie możliwe sposoby będę cię usiłował przyciągnąć do mnie. O czym mówi pierwszy rozdział? Pan Bóg mówi Ozeaszowi: słuchaj, zanim otworzysz usta i cokolwiek powiesz, to pozwól, chcę ci zaproponować, żebyś przeżył to, co ja przeżywam. Bo wtedy nie będziesz moralizował. A co? To sobie doczytajcie. I teraz mamy Boga, który mówi: ja nie odpuszczę nawet jak mnie zdradzasz i przyciągnę cię na pustynię, gdzie wszystkie sposoby ratunku padły. Miejsce totalnego braku. I Pan mówi, tam będę mówił do twojej przestrzeni decyzyjnej. Dlaczego? Bo nic na siłę, ale jak już w głowie była kakofonia, to Pan Bóg mówi, to robimy chwilę pustyni, bo już nic nie słyszysz, a informacja ma do ciebie dotrzeć. Ja będę mówił do twojej przestrzeni decyzyjnej. I tekst, którego tutaj nie ma jeszcze, tekst ze środka Ozeasza, tam zwrócę jej winnicę, tam z równiny Akor uczynię bramę nadziei, tam mi odpowie w dniu, w którym wychodziła z ziemi egipskiej, gdzie jeszcze się cieszyli wszyscy, że wychodzą. I stanie się w owym dniu, że nazwie mnie, mówi Pan Bóg, mój mąż, mój facet, mężczyzna, a nie powie mój Baal, czyli mój Pan. Powie, jesteśmy blisko, a nie w ten sposób. I Pan Bóg, który mówi, i poślubię cię. I teraz mamy Boga, który, jak przeczytamy sobie pierwszy, drugi rozdział, mówi takie słowa i poślubię cię po takich rozdziałach, gdzie nikt o zdrowych zmysłach by takich słów nie powiedział. Powiedział, no to poczekamy tak kilka lat, zobaczymy, jak skruszejesz i wtedy się zastanowimy. I Pan mówi, poślubię cię. Poślubię równa się, wiąże się z tobą w obietnicy, w bliskości, w miłości na zawsze.
Dalej. Przez co? I to jest kolejny fenomen, który nam się tutaj pojawia, dlatego że to, co Pan Bóg wymienia, poślubię cię przez cedaka. Cedaka to jest usprawiedliwienie. Poślubię cię przez to, że cię usprawiedliwię. Pan Bóg mówi, przez moje myślenie, to jest myśleniem usprawiedliwiającym, czyli widzącym cię od dobrej strony. Poślubię cię przez miszpat. Miszpat, czyli przez porządek, który ja ustanowiłem. Poślubię cię we chesed, przez moją wierną miłość. I poślubię cię przez rachamim, czyli moją czułą miłość, którą mam do ciebie. I mówimy, no to na razie nie poślubujesz mnie dlatego, że ja coś robię, ja coś mam, ja jakoś funkcjonuję. I dalej Pan Bóg mówi, poślubię cię sobie beemunach. Emunach, amen, wierna miłość Boga. I co się stanie dzięki temu? I Pan Bóg mówi, dzięki temu jakby jada, doświadczysz, to o czym mówiliśmy wczoraj, prawda, doświadczysz, będziesz doświadczać tego, kim ja jestem. Pan Bóg mówi, muszę cię przechwycić, żeby do twojego mózgu dotarło, usprawiedliwiam. To jest porządek mojego świata. Jestem wierny swojej miłości, nieskończenie. Kocham cię w sposób wierny. Nieskończenie czule cię traktuję jak dziecko, które noszę pod sercem. Jestem stały wobec ciebie i chcę, żebyś takiego mnie doświadczyła teraz, cały czas. Pan mówi, przez to mnie poznasz. A musiałem cię wyciągnąć, bo komunikaty nie docierały. Po co? Bo to sprawi, że możesz żyć teraz i tutaj i nagle wszystko, co jest, jakiekolwiek jest, nabiera sensu. W sensie nie jest zniszczeniem, tak? Bo Bóg jest.
Jest takie słowo, którego my chyba właściwie przestaliśmy używać, albo niezwykle rzadko go używamy w jakimś takim zdrowym kontekście. Oczyszczenie. I z oczyszczeniem wiąże się ból. To jest ból oczyszczenia, bo to jest pustynia, to jest potem w Ewangelii mamy ten obraz winnej latorośli, która przynosi owoc, którą Bóg oczyszcza, tak, z tych wszystkich dziczek, z tych wszystkich rzeczy, które nie przynoszą owocu. I to odcinanie, i to przypalanie słońcem, i to zimno nocy, i ta bezbronność pustyni, to wszystko jest strasznie niekomfortowe. To jest bardzo nieprzyjemne. To jest coś, co Gdyby wyjąć z kontekstu i tylko na tym się skupić, to jest coś, czego my nie chcemy i mamy rację. Nie?
Tak.
Bo to jest coś, co samo w sobie nie ma żadnego sensu. Tutaj krzyż bez Chrystusa. Nie? No, ej, ale o co chodzi, nie?
Tak, tylko dodajmy tu jeszcze jedno. To nie Pan Bóg to zsyła, to nie Pan Bóg bierze pumeks i nas szoruje, prawda? Mamy Pana Boga, który jak my latamy jak w rollercoasterze, chwyta nas i mówi stój! I my jeszcze głowa lata, głowa lata, głowa lata w ogóle i dopiero się uspokajamy chwilę. To nie chodzi...
Wiesz, ale to jest jakby z natury rzeczy wynika, no bo jeżeli jesteśmy na pustyni, to nie Bóg jest tą pustynią, nie? Ale natura tego miejsca, tej rzeczywistości jest taka, nie? I jeżeli na przykład ja się nauczyłem żyć w takiej
Tak. Kanapie, na wielkiej kanapie.
Na kanapie, na sofie i teraz zostaję przez Boga wyciągnięty na salę gimnastyczną. No to jest strasznie nieprzyjemne. To są mroczki w oczach, to jest zadyszka, to są zwiotczałe mięśnie, zakwasy, wszystko. Nie? Strasznie to jest nieprzyjemne. I to mówię, to nie miałoby żadnego sensu, gdyby nie było tak, że Bóg naprawdę jest w tym i że to wszystko ma swój sens, ma swój cel, bo to jest jakby przez ten tłuszcz, tak, przez to takie moje przebodźcowanie, przez to wszystko takie, co jest właśnie, czym jestem obrośnięty. Ja zatraciłem wrażliwość i zdolność słyszenia, czucia, rozumienia i podążania za Bogiem. Nie? I jakby te rzeczy muszą gdzieś w wyniku tego doświadczenia zostać zniwelowane, oczyszczone. I to jest czas i to jest to, od czego uciekamy w sposób zupełnie naturalny.
Tak, ale
Taki dyskomfort, nie?
Tak, i myślę, że lepiej jest użyć słowa dyskomfort niż oczyszczenie, bo ono jest bardzo nacechowane duchowością wieków poprzednich, świadomością, że Bóg nas oczyszcza, czy pumeksem, szoruje, że Bóg nas obdziera.
Obciążone jest, bardzo jest obciążone. A jak się czujemy, że Bóg nas, że nas niewłaściwie jeszcze za mało nas obdziera, to ubierzemy włosienicę, to jeszcze się będziemy biczować, to jeszcze będziemy sobie coś tam jeszcze robić.
Tak.
Nie?
Tak. Dlatego jest bardzo istotne, żebyśmy właśnie ten proces kojarzyli z tym, że Bóg nas ściąga z kanapy dla naszego zdrowia i pcha nas na salę gimnastyczną i popycha nas kolanem i ciągnie nas, żebyśmy się przebrali w strój i ruchy, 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 po to, żeby nas ożywić. Tak. I to mamy identycznie po to, żebyśmy Jego poznali. I sobie myślę tak dzisiaj, <laughs> że Panie Boże, że dziękuję Ci bardzo, Za to, że Ty wprowadzasz nas w zmianę, pokazując, jaki jesteś wobec nas. Boże, to jest ewenement wszelkich teorii, starych teorii wychowawczych i starych teorii teologicznych. Ty nas, starych, czyli takich ludzkich teorii teologicznych. Ty wprowadzasz nas w zmianę, w przestrzeń zmiany, stargasz nas z tej kanapy po to, żeby nam pokazać, że Ty, Bóg, żywy, dynamiczny, kochający nas, zaangażowany, chcesz z nami tańczyć, ale z tym tłuszczem nie będziemy tańczyć, więc do roboty. Boże, i najbardziej porywające jest to, że jak się widzi Ciebie, Boga tańczącego, Boga inwestującego z nami day by day, <laughs> tak, dzień po dniu w te ćwiczenia, gdzie każdy by się zniechęcił, Boga, który nie mówisz, nie, no z takim tłuściakiem to nie będę tańczyć, tylko Boga, który mówisz do nas, ej, no to po to cię ściągnąłem, co nie, bo ja wiem, co będzie za chwilę, więc ruchy. Dziękuję Ci, Boże, bo po prostu to, co Ty myślisz na mój temat, to, co Ty widzisz dalej, to, co Ty wprowadzasz, tak, to temu, co Ty wprowadzasz, co Ty pokazujesz, co Ty robisz, mówię amen. Tak, temu, co ja bym widziała, czuła, myślała, nie, ale temu, co Ty wprowadzasz, co Ty widzisz, mówię amen i Panie, mówię, dobra, tak, wchodzę w to. Amen.
Dobry Ojcze, dziękuję Ci za to, że pustynia z Tobą nie jest miejscem umierania, nie jest miejscem zagłady, nie jest miejscem beznadziei, że nawet z pustyni Ty wyprowadzasz. I chociaż na pustyni zostaje ten mój tłuszcz, zostaje to moje lenistwo, to moje rozproszenie, to właśnie wtedy mogę Ciebie lepiej słyszeć, lepiej widzieć. Jestem bardziej skłonny pójść za Tobą, kiedy nie jestem obciążony. Dziękuję Ci, dobry Ojcze, za wszystkie dobre straty. Właśnie kiedy tracę to, co jest moim bożkiem, moim obtłuszczeniem, moim lenistwem, moim rozproszeniem. Dziękuję Ci, dobry Ojcze, że Ty masz tak wspaniały plan. Nie rezygnujesz z nas, swoich dzieci, ale zawsze i z uporem wyprowadzasz, żeby ożywić, żeby dać życie w pełni, dać życie szczęśliwe, dać życie pełne z Tobą, życie, w którym Ty jesteś i jesteś słyszalny i jesteś kochany. Ojcze, dziękuję Ci. Dziękuję Ci za ten dar Twej obecności, czy na pustyni, czy w każdym innym miejscu, że Ty jesteś z nami. I jesteś w naszym dyskomforcie i w naszej radości, w naszym szczęściu, w naszym ogołoceniu, w każdym tym czasie, w każdym tym stanie. Zawsze jesteś z nami. Cokolwiek się dzieje, Cokolwiek się dzieje z Twojej ręki w naszym życiu, jest ku zbudowaniu, ku życiu. Dzięki Ci za to, dobry Ojcze. Dziękuję Ci. Amen.
Amen.
Dajcie znać, kochani. Opiszcie, opowiedzcie, gdzie jesteście dzisiaj. Czy jesteście na pustyni, czy jeszcze nie, czy już nie. Na jakim etapie, w jakiej fazie. Jak mówię etapie, to nie chodzi o to, że przeszliście przez pustynię, teraz jesteście już, nie wiem, w ziemi obiecanej, bo często jest tak, szczególnie osoby, które długo już są z Panem, że jakimś dziwnym trafem znowu lądują na pustyni. Niekoniecznie tej samej, nie? Ale jakiejś innej. Bo znowu gdzieś zgubiliśmy azymut, znowu gdzieś się pogubiliśmy w życiu i Bóg znowu wyprowadza. Nie? To są cykle, to są pewne rzeczy, które się dzieją. Nie dlatego, że muszą się dziać, tylko po prostu dlatego, że mamy taką tendencję do... Kiedy jest nam dobrze, to cieszymy się tym, że jest nam dobrze i już Bóg nie jest nam aż tak bardzo potrzebny, jak był, kiedy byliśmy w głodzie i chłodzie. Nie? Więc opiszcie dzisiejsze wasze doświadczenia, gdzie jesteście i jak to przeżywacie. I szczególnie pozdrawiamy tych wszystkich, którzy tak bardzo chętnie dzielą się z nami swoją wiedzą, swoim doświadczeniem wakacyjnym, gdzie jesteście, na jakich plażach, na jakich jachtach, gdzie odpoczywacie. Wszystkich was bardzo serdecznie pozdrawiamy. Bardzo serdecznie was pozdrawiamy. Może dlatego, że to wszystko jeszcze przed nami, więc możemy jeszcze cieszyć się przyszłością w tej sprawie. Joanna, ty się wybierasz na wakacje w ogóle w tym roku?
<laughs> Ja już chwileczkę byłam, taką małą chwileczkę, co zresztą było widać przez pewien czas po mojej buzi.
Było widać, oj było, Joanna.
<laughs> Ale liczę na to, że Pan Bóg jeszcze da mi może teraz w najbliższych dniach taki czas, żeby tak trochę zrobić taki reset.
<laughs>
Ale właśnie tak pomyślałam sobie po tym, co mówiłeś, że jeśli po tym, jak mówiłeś o tym, że mamy niezależnie od czasu bycia z Bogiem właśnie czasem takie repeaty, takie powtórki pustynne, że chcemy na narzędziowni w tym roku robić Księgę proroka Jeremiasza, właśnie ze względu na to, że tam na przykład w 15 rozdziale Pan Bóg mówi do Jeremiasza: nawróć się do mnie. Przestań mówić to, co bezsensowne. Jak wypowiesz to, co słuszne, tak, to będziesz jakby moimi ustami. W środku księgi taki prorok, kurka, naprawdę pełen poświęcenia. I sobie myślę, no tak, więc zapraszam was serdecznie na narzędziownię, która ruszy od przyszłego semestru, wrzesień, październik. Tak, żebyście naprawdę jakby idąc krok w krok z Panem Bogiem, który przy Jeremiaszu nam pokazuje dziecko. No przecież to jest życie, tak, życie, życie, spokojnie. Idziemy, idziemy, idziemy.
Gorąco, słuchajcie, pozdrawiamy wszystkich również dzisiaj w sposób szczególny. Naszych spiżarnian drogich w Ohio, w USA, naszych braci, słuchajcie, muszę o tym powiedzieć, bo to nie jest tajemnica, tu nie ma żadnych nazwisk, też nikogo nie ujawniamy, ale mamy taką, to wiemy też z komentarzy, z opowieści, że w Ohio bracia baptyści słuchają nas regularnie i zaprosili do słuchania nas swoich przyjaciół, swoich znajomych katolików. Także witamy was i pozdrawiamy was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Cieszymy się, że jesteście. Pozdrawiamy wszystkich, słuchajcie, którzy, a wiemy, że są tacy, robią notatki z naszych <laughs> spotkań, zapisują zeszyty. <laughs> Ja się czuję nieswojo w tym momencie, kiedy mam już tego świadomość, ale okej, dobra. Niech będą i takie świadectwa.
Tak. Pozdrawiamy was wszyscy bracia z innych denominacji chrześcijańskich i dziękujemy wam bardzo, bo wiemy, że wszyscy żyjemy z jednym Bogiem. Bogiem, który objawia siebie w Jezusie Chrystusie, więc chwała Mu za to, że możemy się tu spotykać i jesteśmy zaszczyceni, że możemy być tu razem, budować taką jedność, jaką On chciał, czyli jedność przy Nim, <laughs> więc chwała Mu za to.
A jak już tu wywołałaś naszych braci z innych denominacji, to wyjątkowy i szczególny sposób na naszą siostrę Helenę, która ma też doświadczenie Świadków Jehowy i zdaje się nie tylko, i daleko jej do katolickich dróg, a jednak jest tu z nami i aktywnie dzieli się w komentarzach. Siostro Heleno, serdecznie pozdrawiamy. Cieszymy się, że jesteś tutaj. Słuchajcie, kochani, zamykamy okienko dzisiejsze, ale nie kończymy oczywiście dzielenia, w sensie dzielenia, słuchania i spotkania z Bogiem w Jego Słowie jutro na kanałach Gościa Niedzielnego Joanna wraz z Dominiką Szczawińską, oczywiście czytania niedzielne wszystkie, także szukajcie podcastów Gościa Niedzielnego, a my widzimy się w poniedziałek.
Tak. Tak, i bardzo też dziękujemy za waszą modlitwę i też o nią bardzo, bardzo prosimy, żebyśmy mogli żyć w Bogu, mieć fokus na Niego w każdej sekundzie, z takim zrywem. <laughs>
Dzięki waszym pieniądzom możemy tu robić to, co robimy, a dzięki waszej modlitwie możemy tę przestrzeń czymś zapełnić, tak?
Tak.
<laughs> Czyli nie naszym gadaniem, tylko rzeczywiście tym, co od Boga pochodzi.
Amen.
Dobra, poniedziałek. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Z Bogiem. Do jutra. <laughs>
A Joanna do jutra.